Witajcie widzowie w grze Murder Mystery 2.
Kim jesteś?
I jestem tutaj z specjalnym gościem, czyli... Gdzie ty jesteś? To czek.
Właśnie weszły do mnie jakieś dwie dziewczyny.
O, siema! I tutaj tylko OG, moi widzowie znają tego pana. Jestem za tobą.
No. Jeszcze nie zmieniłem skina od razu. O nie.
O, hej, no!
Taka w czarnym, niebieskiej czapence jest tym.
Wiem, byłem dosłownie za tobą. I tutaj jest Lisek.
Tak. Znaczy już zmieniłem nazwę.
Czyli... Tak, super. Ale... Nie wiem, jak chcesz się nazywać.
Znaczy no teraz jestem teoretycznie samochodziarzem, nie?
Okej, tu będziesz samochodziarzem. Tutaj mamy widzowie samochodziarza, gdyż on jest samochodziarzem.
Okej, to jestem samochodziarzem. A ty odpadłeś?
Ty... No tak, jestem dosłownie przed tobą.
Aha, dobra.
Bo ja byłem za tobą i przez to, kiedy ty zostajesz zabity, to ja w tym samym czasie. Dobra.
Myślałem, że tego, ale się skończył czas!
Tak.
Niestety.
Dobra, to kolejne głosowanie. Niestety poprzednia runda zawiodła.
Tak. Ładnie. Albo w sumie nie, ja hotel,
Dobra, to ja też hotel.
Hotel jest taki, wiesz, bardziej kameralny.
Dokładnie. Bardziej widać, co się dzieje. No chyba, że...
Tak, jest taki... Jest jedno miejsce, z którego widać wszystko.
No chyba, że będzie mordercą czy coś. Dzień dobry, gościu, który od 5 lat jest tutaj zamknięty.
Tak, no ewentualnie.
Dobra. Kim jesteś?
Niewinny.
Ja szeryfem.
Uuu.
No wiem.
Dobra, ja będę w jednym miejscu, oczywiście.
Nie, ja idę na samą górę.
Anorel.
Na samej górze wszystko widać.
Ej, dobra, jakaś random typiara do mnie podchodzi. Kolejna typiara. Oho.
Kto to?
Nie wiem. Pyk. Nikogo nie ma.
O! Kto to był?
Po prostu się ukrywałem. Okej.
Czekaj, widziałem kogoś z takim nożem.
Oho.
Widziałem.
Let's go! Zabiłem!
Jesteś? Na dole? Na górze?
Jestem przy schodach na samej górze. Let's go!
Jej!
Oczywiście ja Sigma.
Sigma, Sigma. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, jak się moda zmieniła z tamtego.
Ja chyba nie lubię tych trzech map.
O.
Nie lubię tych trzech map, ale Bank 2 lubię najbardziej z tych trzech. Kim jesteś?
Uuu, szerif!
Ja murder!
Kogo masz?
Murdera! Ej, to ja zabijam wszystkich? To ja zabijam wszystkich, a ty kampy... Ej, przestań.
Ej, dobra, to dawaj sojusz, nie? Bez zabijania.
Dobra. To ja zabijam innych. Ja siebie oczywiście nie będę zabijał.
A ja będę sobie expił te <laughs> monetki, okej?
Okej, ja nie wiem, kto kogo zabił, ja nic nie wiem, spokojnie.
Spoko. Ja sobie expię monetki.
Okej, ja nic nie wiem, ja tylko sobie jestem normalnym typkiem, co sobie chodzi. Dzień dobry.
Dobra. <laughs> Na górze jest jedna typiara.
Dobra, już się biorę za to.
No a, ta była, dobra, już nieważne.
Czekaj.
O, już wszystkie jajka zebrałem. Kosz z jajkami jest pełny.
Ja jeszcze nie, jeszcze szukam inne. O, dzień dobry. No, zaczęło się. Uuu. Uuu. Uuu.
<laughs> Czekaj. Uuu.
Uuu. Czekaj, idę na dół.
Uuu. Aha.
Let's go.
<laughs>
Nie, jeszcze ktoś jest? God damn. Ktoś tak...
Ej, tak, jest jakaś typowa w wentach. W wentach.
W jakich wentach?
Jesteś ty i jakaś typowa w wentach. O, o.
Let's go! Let's go!
Brawo.
Wcale, wcale nie teamowaliśmy. Nie, wcale, wcale.
Wcale.
Wcale, wcale.
<laughs> Ale ludzie coś podejrzewali pewnie jak tego.
Nie, oni ciągle jakieś nyhyhy piszą ciągle na czacie nyhyhy.
Tyle, że backwards. Nie, chyba... Nie wiem.
No, hostuję, ja daję house.
Dobra, to czekaj, szybko się z tobą wytraduję.
Jasne.
Trade. Zaakceptuj mój trade. Dobra. Za te dwa...
Właśnie nie wiem.
Ej. Tak po prostu ci nic nie dam.
Oh my god, znowu szeryf.
O, znowu szeryf? Dobra. To ja postaram się widzieć wszystkich, co wyglądają na mordercy. Spokojnie, ja cię będę osłaniał. Trochę sus. Ej, nie pokazuj. What the hell?
Weź mój, ta niebieska jest.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem.
Tak?
Wziąłem. A czy...
Ta niebieska jest, w niebieskiej koszulce. Tam ona jest, tam. Niebieska, niebieska, niebieska.
Nie, to nie jest ona.
To jest ona, to jest ona.
W tej zielonej, w tej aqua? To nie jest ona.
No w tej aqua, no.
To nie jest ona. Nie, bo zginę i będą jaja. Ja muszę się na pewno upewnić. Dude, what the hell? O!
To jest albo ta niebieska, albo ta z niebieską czapką.
Nie, no, zaraz się dowiemy, kto jest zaraz mordercą, bo czas minie. Kto był mordercą? Ja miałam pistolet.
Po prostu celuj w byle kogo. Ej, dobra, kto był?
Dobra.
Teraz się okaże.
Uwaga. A, mówię, miałeś rację.
Mówiłem! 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 Była ona.
Wow. Czekaj. Zaproponuję ci trade.
Bo jeszcze nie wiem, jak działają dokładnie. O. Zaakceptuj.
Zaproponuję ci trade'a. No oczywiście czas musiał się skończyć. I runda. To czekaj szybko.
Dobra, to daję tobie to.
A ty...
A ty mi to dasz za.
Ja ci to daję, okej?
Okej.
Akceptuję.
Jej!
<coughs> Dzięki. Jesteś super. Bro, ej, nie!
Już za.
Widzę, jak ktoś, kto gra, jest niewidzialny.
<gasps> Tak, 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 tak.
Kto? Morderca? Morderca?
Tak, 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 tak.
Tak, morderca?
No.
Nieźle. To czekaj. Możesz mnie zabić, a ja ci będę mówił, gdzie są ludzie, ale jak tylko chcesz.
Dobra. Teraz będę.
O, tu jesteś, chodź. Zabij mnie. Tutaj. Już patrzę. Już patrzę. Są cztery goście w takim dużym pokoju.
Jest jedna niewidzialna typiara. Nie wiem czemu. O! Jest! Aha. Dawaj. Jest w dużym pokoju 4 osoby. Trzy osoby są w dużym pokoju.
Tu?
Nie, nie, w takim innym dużym pokoju. Idź za tym łysym gościem.
Aha, tym! Dobra, to wiem.
Nie, nie. Tam, gdzie jest winda.
O nie!
Dawaj, umiesz go zabić. Nie! Sorry. Ech.
No dobra, trudno.
No trudno.
Ale dobra, kolejna runda.
No. Kolejna runda.
Może coś fajnego się wydarzy.
Albo nie. Ale jest taka typiara, która jest niewidzialna. Jedna niewidzialna typiara. Ja nie lubię tej typiary.
Tak? O, Hotel 2 jest.
Ale ja wolę misję tu.
No dobra, to też. Jest typiara, która jest niewidzialna?
Tak, tylko widać ją, jej te. Jej.
Niech...
Jak... Tylko nie wiem, czy ona teraz wyszła?
<laughs> Co to jest? Jakiś wilk dołączył na serwer.
<laughs> Yo, ej. <laughs>
Ale what the fuck, nie?
Kurde.
Szeryf!
Niewinny. Szeryf? To jestem niewinny.
<laughs> Jestem z tym wilkiem w pokoju jednym.
<laughs> Wuf, wuf.
Kim jesteś?
Czekaj. Ja jestem niewinnym niestety. O!
No. Ale ten pies to jest świetny.
No. Mega, to jest wilk. Au!
Hał, hał. <laughs>
Haha. Jo. O kurde. Jest ta dziewczyna w... Jest ta dziewczyna w takiej zielonej koszulce, w jeansach. W takich blond włosach długich i z misiem.
To ona jest?
Nie, nie, nie ona, ona jest łysa. Czekaj. O!
Łysa jest tym? Mordercą?
Nie, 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 nie ona. Jest taka... Blond, to jest ona, to jest ona, to jest ona. Czekaj. Musisz iść naokoło.
O, ale...
Czekaj, idzie naokoło, idzie naokoło. Chyba. Albo nie, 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 nie. Zawróć, zawróć.
Nie! Czekaj, w ogóle sprawdzę, czy teraz jest... Nie. Sprawdzam, czy teraz jest ta niewidzialna dziewczyna. Nie, to nie.
Nie ma, nie ma.
Nie ma. To jesteś ty.
Aha.
Nieźle.
To i to powoli już będę musiał kończyć.
Gratulacje, gratulacje. Nie. A jeszcze jedna runda, czy nie?
No. No dobra, no to jeszcze jedną rundę, no.
Dobra, dzięki. Ja będę wycinał takie niepotrzebne rundy, jak na przykład, że gdzie są niewinni, nic się nie dzieje. Jest! Mamy to. Mamy to. Okej, widzowie,
Ej, dobra, to tego nie wycinaj, to tego nie wycinaj.
wiem. Okej, widzowie, to teraz będzie ostatnia runda. A więc no. Jak widzicie, to mam tutaj taki fajny wisiorek z Roblox Hunt. A więc jest super.
Okej, dobra. To ja będę dalej próbował uciec z tego lobby.
Fajnie. Ej, chodź na środek.
No nie, no, znowu
Chodź na środek, chodź na środek.
jestem na środku, na samym dole.
Dawaj, klikaj. Uuu. Kim ja będę? Czym ja będę? Czy będę miał klona, czy nie? Pewnie nie.
O, drugi się tworzy.
Tak, mam klona. Never mind. Okej, to było disappointing. Ej, zabili cię? No nie.
Dobra, zobaczymy, czy ktokolwiek będzie miał odwagę w ogóle przejąć ten.
Nie wiem. Uciekaj! No nie. Okej, widzowie.
No dobra, to ja już muszę kończyć.
Tak, tylko zróbmy zakończenie. Kuźwa.
Tak, to zróbmy zakończenie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To ja już wyjdę z Robloxa. Albo nie.
Dobra. To tak.
To zróbmy zakończenie w lobby.
Czekaj. A więc tak. No chodź tu. A więc tak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. Zachęcam, ale nie zmuszam. I cześć!